Uwaga! Dzisiejsza transmisja naszego programu jest specjalna. Obywatele Imperium, potrzebujemy waszego wsparcia. Wszyscy nasi współobywatele ze światów jądra po zewnętrzne rubieże zmobilizowali się do działania na rzecz rozwoju Imperium. Podjęte działania mają na celu przedstawienie stanowiska ludu międzygalaktycznej firmie E A i zmobilizowanie jej do stworzenia Battlefronta trzy. Jedyne, co musisz zrobić, by wesprzeć naszą inicjatywę, to dołączyć do nas na pierwszej linii frontów rozsianych po całej galaktyce. By to uczynić, musisz po prostu grać w Battlefronta dwa. Dzięki temu pokażemy, jak dużo osób popiera tą szlachetną inicjatywę. Jeżeli nasza transmisja do Ciebie dotarła i chcesz nam pomóc, pozostaw tu łapkę w górę dla większego zasięgu w Holonecie. Pozostaw również swoją opinię na temat tego, co byś zobaczył w Battlefroncie trzy oraz pomóż nam w realizacji naszego celu. Niech żyje Imperium!